Dzisiaj w homilii ksiądz Paweł troszkę powiedział o ludziach XXI wieku. I jest tak, że człowiek w obecnych czasach to człowiek, który z jednej strony jest bardzo smutny, to człowiek, który cierpi na depresję, to człowiek, który ma nawet często myśli samobójcze, to człowiek, który ciągle czegoś poszukuje, ale nie potrafi znaleźć. I moi drodzy, to pokazuje, że człowiek obecnego czasu potrzebuje tak naprawdę miłości. Miłość jest tym, co zapewnia człowiekowi poczucie sensu, spełnienia życia i wypełnia życiową pustkę, która często gromadzi się w naszych sercach. Gdzie szukać miłości? No gdzie, jak nie w Panu Bogu? I właśnie po to spotykamy się tutaj dzisiaj, aby otwierać się na przyjście miłości tego, który jest naszym Ojcem, który chce do nas przychodzić, który chce nam się udzielać. Widzimy, że te czasy coraz bardziej, można powiedzieć, pokazują, że aktualizacja Ewangelii, dobrej nowiny jest konieczna w życiu ludzi. Dobra nowina jest koniecznością dla nas, abyśmy czuli pokój serca. Pan Bóg nas do tego zaprasza. I moi drodzy, przede wszystkim warto spojrzeć na jeden kontekst, na to, co Jezus głosił w Ewangelii. On mówił wyraźnie: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Co to znaczy nawrócić się? Nawrócić się to znaczy zmienić myślenie i otworzyć swoje serce na Pana Boga. Nawrócić się to znaczy odwrócić się od marności tego świata, w którym żyjemy, odwrócić się od grzechu i zwrócić się w stronę oblicza Pana Jezusa. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że święty Piotr, jak wiemy z Ewangelii, była taka scena, kiedy on chodził po wodzie. Piotr zaczął chodzić po wodzie. Ale kiedy Piotr chodził po wodzie? Wtedy, kiedy wpatrywał się w oblicze Jezusa, kiedy wpatrywał się w Jego miłosierne spojrzenie. Wtedy Piotr nie zwracał uwagi na to, że dookoła jest wielka burza, sztorm, ale w momencie, kiedy spojrzał w bok, zaczął tonąć. Moi drodzy, to pokazuje, że Pan Bóg przede wszystkim wzywa nas do tego, żeby nasze serca otwierały się jeszcze mocniej na Jego obecność. Bóg w tych czasach, kiedy człowiek jest bardzo poraniony, pragnie przychodzić do człowieka zranionego. On nie chce przychodzić jako sędzia kat, który ocenia, potępia, tylko jako ojciec miłosierny, który pragnie przyjść do swoich dzieci. I to jest prawda o Bożej miłości.
Moi drodzy, ale ten moment, kiedy my odwracamy się od marności tego świata, to jest moment, kiedy patrzymy w oczy Jezusa i dajemy się Mu porwać. On chce, byśmy dali się tej miłości porwać, byśmy patrząc w te oczy powiedzieli: Jezu, dziś na nowo chcę przyjąć Ciebie jako mojego Pana i Zbawiciela. Dziś na nowo chcę, żebyś przyszedł do mnie, do mojej rodziny, do moich spraw, do moich trudów, które przeżywam. Jednak, kochani, wiemy, że z tym nawracaniem się różnie bywa. Już na kartach Starego Testamentu widzimy scenę, jak naród wybrany miał obecność Pana Boga blisko. On w obozie miał Arkę Przymierza. To oznaczało obecność Boga Jahwe wśród nich. I widzimy, że oni przyzwyczaili się do tej świętości. Dla nich to można powiedzieć, że trochę ta obecność Boża spowszedniała im. I to pokazuje też nam, ludziom XXI wieku, że i nasze drogi wiary czasami mogą nam spowszednieć. Czasami może Kościół nam spowszednieć. Słyszymy dookoła. Po co chodzić do kościoła? Przecież on jest nudny. Właśnie dlatego wołają ci ludzie to, ponieważ nie mają czego, nie mają żywej relacji z Jezusem. Ponieważ jak ktoś doświadczy żywego Boga w swoim życiu, to on widzi, że bez Jezusa życie jest bez sensu. I tutaj właśnie dotykamy tego, chociażby spowszednienie przyzwyczajenia się do świętości jako naród polski. Można powiedzieć, że jesteśmy narodem wybranym w Kościele katolickim, w Europie. Mamy Jasną Górę, co nam zagraża? Ale Izraelici też tak uważali. I zobaczcie, dwa cuda eucharystyczne wydarzyły się w Polsce. Dlaczego nie w jakimś kraju zachodnim, gdzie wiara upadła? Może właśnie dlatego, że Pan Bóg chce nam się przypomnieć, żeby nasza wiara nie spowszedniała nam, żebyśmy nie przyzwyczajali się do świętości, ale żebyśmy na nowo ożywiali naszego ducha. Ducha dobrej nowiny. I tutaj warto wskazać pewne kategorie osób. Można inaczej powiedzieć, pewne etapy modlitwy. O. Są osoby, które modlą się I są takimi niewolnikami. Modlą się, bo boją się Pana Boga. Boją się kary, boją się piekła. To nie ma nic wspólnego z taką zdrową bojaźnią Bożą. Oni się po prostu boją Boga, który jest Ojcem. Oni się boją, patrzą na Boga jak na tyrana, który czeka tylko, żeby ciebie ukarać. Moi drodzy, no dla wielu była to jakaś droga do nawrócenia, ale to nie jest dobra droga. Wreszcie druga kategoria osób to są osoby, których można nazwać najemnikami. Są to osoby, które modlą się, bo widzą, że modlitwa ma sens, że osoby, za które się modlę, nawracają się, że ja mam pokój w sercu. Jest to piękne i ważne, ale to też nie jest dobra postawa. Choć my zazwyczaj prosimy na modlitwie. Panie Boże, proszę Cię, uzdrów, daj siłę, nawróć, skrusz serce kogoś. Prosimy, prosimy. Ale wtedy jest to taka interesowność. Oczywiście Bóg słucha naszych próśb. On pragnie ich słuchać. Jednak inna relacja jest kluczowa. Relacja dzieciństwa Bożego. Kiedy ja staję przed Bogiem jako syn, relacja ojciec-syn, relacja ojciec-córka. Bóg pragnie takiej relacji, gdzie ja będę patrzył na Boga jako na kochającego, miłującego mnie Ojca, który mnie kocha, który zna moje życie, który wypełnia moją codzienność, który jest w mojej pracy, w szkole, w domu, w rodzinie, gdzie ja namacalnie każdego dnia Mu ufam, wierzę i zapraszam Go do mojego życia. Bóg pragnie takiej relacji z nami, pełnej zaufania. I nawet jeżeli zdarzy mi się upadek, to On mnie podniesie i zmotywuje, żeby iść dalej, żeby się nie poddawać. Takiego mamy Boga. Jezus właśnie taki jest. Jezus pragnie z miłością na nas patrzeć. Jezus pragnie przychodzić do naszych serc. Dlatego dzisiaj spotykamy się tutaj na tym spotkaniu ewangelizacyjno-modlitewnym, aby otwierać się na Jego przyjście do naszego życia. Być może niektórzy z was tutaj przeżywają taką swoją pustynię wiary, gdzie już dawno zrodziła się tęsknota, gdzie Bóg gdzieś był, gdzieś doświadczyłem Go, ale to było dawno. Święty Ojciec Pio mówił do swoich penitentów, że zazwyczaj jeżeli odczuwasz ciemność, odczuwasz brak Boga w swoim życiu, myślisz, że Go nie ma, to pamiętaj, On jest bliżej ciebie niż tobie się wydaje.
Tak jest, moi drodzy. I właśnie po to się tutaj spotykamy, żeby na nowo otworzyć się na Jego przyjście do naszego życia, do naszych spraw. A może są tu wśród nas osoby, które wiele lat nie były w Kościele. Może są takie osoby, które pogniewały się na Boga, które odeszły od wiary, które trafiły tutaj przypadkowo. Dla Boga nie ma przypadku. Dla Boga Pan Bóg ma dla ciebie plan na twoje życie. On chce, żeby twoje życie było błogosławione, czyli szczęśliwe. On chce przychodzić do ciebie, wypełniać twoje serce miłością, której tak bardzo, bardzo pragniesz i potrzebujesz, a którą często szukasz w tym świecie i jej nie otrzymujesz. Może ten wieczór to będzie taki moment przełomowy dla ciebie. Może w trakcie tego wieczoru doświadczysz jakiegoś uzdrowienia, może w trakcie wieczoru doświadczysz w sercu ukojenia i otworzysz się na przebaczenie jakiejś osobie, która może cię w jakiś sposób zraniła. Może tego wieczoru doświadczysz uzdrowienia twoich relacji małżeńskich. Może Bóg chce ci dać taką łaskę. Dlatego stajemy tutaj dzisiaj i chcemy prosić Jezusa o największy dar, jaki On może nam dać. O dar Ducha Świętego. Po to jesteśmy, żeby prosić o Ducha. Jezus mówił, że pożyteczne jest dla was moje odejście. Dlaczego? Ponieważ poślę wam Ducha Świętego. I właśnie dzisiaj chcemy stawać tutaj, wołać o dar Ducha Świętego, żeby nas wypełniał, żeby wlewał w nasze serce tą miłość i pokój. I dlatego gromadzimy się tutaj we wspólnocie Kościoła, ponieważ Jezus zapragnął wspólnoty Kościoła. Jezus pragnie, żebyśmy spotykali się jako chrześcijanie, katolicy razem i trwali na modlitwie razem, nawet jeżeli czasy są trudne. Każde czasy były trudne, a jednak w każdych czasach Bóg pragnie przychodzić do człowieka, do ludzkości poranionej. I Bóg pragnie także przychodzić w tych czasach do człowieka, aby zaufać i uwierzyć w to, że naprawdę dzisiaj możemy przeżyć swój pierwotny Kościół. W Dziejach Apostolskich możemy przeczytać taki fragment. A teraz spójrz, Panie, na ich groźby i daj sługom Twoim głosić słowo z całą odwagą, gdy Ty będziesz wyciągać swą rękę, aby uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa. Po tej modlitwie zadrżała ziemia, gdzie znajdowali się uczniowie. Dlatego dzisiaj pragniemy wołać o Ducha Świętego, żeby zadrżały nasze serca z powodu tego, że Bóg nawiedza swoje dzieci. Wierzysz w to?
Jeżeli wierzysz, to powstań teraz i z wiarą otwieraj swoje serce na Jego przyjście dzisiaj do ciebie, ponieważ Pan jest blisko.